Cześć, z tej strony zgredek, witam Was w świątecznym odcinku, a raczej odcinku poświątecznym, aczkolwiek w grze dotyczącej świąt, w grze stworzonej w klimacie świąt, w grze Santa Claus in Trouble, czyli dokładnie Święty Mikołaj w tarapatach, w grze starej z 2002 roku, aczkolwiek chciałbym ją pokazać Wam jako taką ciekawostkę, jako że taka gra istniała i może być fajną zabawą na święta albo dla małych dzieci, tak? Może zanim przejdziemy tutaj do samej gry, ja wam pokażę na chwilę opcje i pokażę wam to, że możecie sobie tutaj wybrać sterowanie i możecie sterować klawiaturą, czyli spacja na skok, oraz myszką, czyli myszka na obrót i strzałka przód, tył do poruszania. I ja myślę, że ze względu na swoje przyzwyczajenia dotyczące CS-a, chociażby czy GTA, ustawię sobie sterowanie na myszkę. Zwróćcie jeszcze uwagę, że gra jest dość ostra. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się ją ustawić w rozdzielczości HD, chociaż sama w sobie w oryginale była tworzona na rozdziałkę 800 na 600, z tego co widziałem w konfigu. Przejdźmy już do samego let's playa. I tak jak widzicie, mamy tutaj na całej mapie porozrzucane prezenty. Gra polega na tym, że tuż przed Wigilią Mikołaj utracił wszystkie właśnie te prezenty, które miał rozdać. I my musimy pomóc mu je znaleźć, tak? Gra krótka, bo gra posiadająca 11 bądź 13, z tego co kojarzę, poziomów. Niedługa, bo na około 40 minut grania. Aczkolwiek posiadająca coś w sobie, swój świąteczny klimat, jak słyszycie, oprócz tutaj padającego śniegu, czy samego Mikołaja, w tle grane są również kolendy. Także twórcy postarali się o zachowanie tego klimatu świąt. Ja jako ciekawostkę wam powiem, że od 2004 roku gra została ogólnie wydana w 2002 roku, ale ta amerykańska, znaczy nie wiem czy amerykańska, aczkolwiek anglojęzyczna, to mam na myśli. A w 2004 dopiero gra wydana została w polskiej wersji. Sprzedawana była w takich gazetkach, zresztą sam ją stąd mam, takich jak PC Format, coś w tym stylu. Wam przerwę na chwilę, jak widzieliście, zebranie logo producenta dodało nam jedno życie.
Ale to tak jako ciekawostka. Wracając już do samej gry. Gra została, tak jak wspomniałem, polska wersja została wydana w 2004 roku i w sumie od tego roku, co roku chyba, nawet do roku 2008 czy 2009, czyli sporo, moją taką małą tradycją było przechodzenie całej tej gry co roku na święta. Ogólnie miałem takie, robiłem z siostrą takie zawody, że staraliśmy się przechodzić całą grę i wygrywał ten, kto przeszedł dalej, a przegrywał oczywiście ten, kto pierwszy stracił wszystkie 3 czy 4, w zależności kto ile zebrał życia. To tak właśnie była taka moja mała tradycja. No i ogólnie jakoś tak miło mi było pograć w tą gierkę w święta ze względu na jej klimat. Dlatego też pomyślałem, że pokażę wam, że jest coś takiego jak taka gra. Też myślę, że mogłaby być ona fajną odskocznią na święta, taką jako na przykład gra familijna, albo nawet niekoniecznie w święta, tylko ogólnie dla małych dzieci. Dzieci lubią grać w takie platformówki. No i jak widzicie, tutaj pod koniec każdego poziomu mamy takie podsumowanie, czyli prezenty, ile zebraliśmy na ile, pozostały czas, który nie wykorzystaliśmy. No i to wszystko się w odpowiedni sposób, odpowiednim mnożnikiem mnoży na sumę punktów, które zdobyliście. Może już nie o samej grze, ale a propos kanału, miałem taki zamysł, już wam teraz powiem, żeby na 1000 subskrybentów zrobić Q&A z waszymi pytaniami typu wiek, imię i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek pomyślałem sobie, przerwę wam na chwilę, ja tu nie będę zbierał wszystkich prezentów, tylko będę starał się po prostu przejść parę poziomów, żeby ogólnie przedstawić wam zarys gierki. Ale jak widzicie, nie jest ona zbyt skomplikowana. Wraz tylko z kolejnymi poziomami będą dochodzić dodatkowe utrudnienia typu potworki, jakieś ognie i tak dalej.
Ale wróćmy już do tego Q&A. Myślałem wcześniej, żeby właśnie, tak jak wspomniałem, zrobić na 1000 subskrybentów Q&A. Aczkolwiek stwierdziłem, że Q&A zrobię wam przy uzyskaniu 100 subskrybentów. Ja wam w opisie napiszę, wymyślę jakiś komentarz, pod którym będziecie mogli komentować i zadawać pytania, na jakie chcecie, żebym odpowiedział. A z kolei na 1000 subskrybentów, tylko będę jeszcze musiał przetestować internet i tak dalej, bo tego jeszcze nie testowałem. Aczkolwiek myślałem, żeby na 1000 subskrybentów zrobić wam może jakiegoś krótkiego, dłuższego, to zobaczcie, ilu będzie chętnych do tego czasu. Live'a. Live'a na YouTubie albo live'a na Twitchu. Chyba że przy okazji większej ilości subów zrobię jeszcze jakiś fanpage na Facebooku, ale nad tym jeszcze pomyślę. Póki co nie za bardzo chcę się tak wychylać. Przy okazji, korzystając z nagrywania odcinka, chciałbym wam złożyć może już nie wesołych świąt, bo na to to jest troszkę za późno, aczkolwiek wesołego nowego roku, wesołego Sylwestra, żeby przyszły rok był dla was lepszy, żebyście spełnili jakieś swoje marzenia, żeby udało wam się osiągnąć jakieś wasze cele. Może nie wszystkie naraz, tak? Aczkolwiek kilka z nich. Jeden to już będzie dużo, tak? No właśnie, i tyle po mnie. Zresztą, tak jak wiecie, już z przygód Reksia jestem trochę ułomny w tych starszych gierkach, co po niektórych, a z platformówkami zawsze miałem problem, zawsze gdzieś się albo zabłądziłem, albo spadłem, albo zablokowałem. Aczkolwiek może skończmy właśnie już na tym odcinek. Ja chciałam wam pokrótce przedstawić, że taka gierka istniała, żebyście może pokazali ją swoim dzieciom, może będzie dla was dobrym sposobem na zabicie nudy. Tutaj macie, jak widzicie, upload punktów gdzieś na serwer w internecie, a w sieci, aczkolwiek próbowałem i powiem wam, że gierka się przy tym ścina, więc prawdopodobnie te serwery, gdzie można było wrzucać punkty, już zostały zablokowane. Zresztą kto by tyle opłacał serwer dla gry, która już Tak naprawdę nikt w nią nie gra, tak? Ja tak jak chciałem, tak jak nie chciałem, tylko tak jak już powiedziałem, życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Dziękuję za oglądanie. Tak jak wspomniałem, w opisie gdzieś Wam napiszę, pod jakim komentarzem możecie pytać, zadawać pytania, na które odpowiem podczas swojego Q&A. A na ten moment ja Was żegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.